Otóż to wszyscy tacyście mężowie, czuli, wierni, tylko w mowie. Sami zły przykład dajecie, a dobre żony mieć chcecie. Chcecie, aby biedna żona, choć zwiedziona, choć wzgardzona, zawsze równie was kochała, wam wierzyła, was słuchała i za wszystkie swoje męki jeszcze Panu niosła dzięki, żeby znała Jego wolę, ukrywała swą niedolę, żeby tylko sługą była.
Idź do kata. Wdzięczność ludzi, wielkość świata. Każdy siebie ma na względzie, a drugiego za narzędzie. Póki dobre cacko złoto, jak zepsute ruszaj w błoto.
Dłużej wytrzymać nie mogę. Moja panno Klaro, moja... Ha, wszednie. Znalazłam więc drogę. Oręż wypada, pęka twarda zbroja. Serio. I czegoż męska przebiegłość zastrasza? Niech straszy raczej własna słabość nasza. Bo kto nie zechce, ten tylko nie przyzna, stosując do Gustawa, że do zwalczenia nietrudny mężczyzna. Ufaj mu szczerze, a w postaci męża ujrzysz zwinnego, zjadliwego węża. Oprzyj się woli, chciej mieć własne zdanie, lwem rozdrażnionym tygrysem się stanie. Ale znaleźć wtór do jego piosneczki, jak zwyciężona wychodź z każdej sprzeczki. W jego rozum kręć się zawsze w kole, a na jedwabiu wywiedziesz go w pole. Jeśli się nie mylę, to próbka dzisiejsza mego mniemania zupełnie nie zmniejsza.
Chcesz pisać? Będziesz, o drogi aniele. Jak wiele czynisz, jakżem wdzięczen wiele.
O gdybyś mogła w moim sercu czytać.
Ależ Gustawie.
Lecz nie chciej się pytać, więcej bym wyrzekł, niż wyrzec potrzeba. Pióro i papier. Mm, dlaczegóż, o nieba? Takim sposobem, lecz ty mnie zrozumiesz. Umiałaś pojąć i przebaczyć umiesz.
Nienawidzić, tak, każda plecie baje, ale nie tak to łatwo, jak się zdaje. Z gniewu w nienawiść droga bardzo bliska, kiedy dotknęła jaka czynność radna, lecz kiedy czule kto nam rękę ściska, jak mamę kocham, nie potrafi żadna.